Przyszła pora na sceniczne wybryki, pardon, sceniczne prezentacje Chrzanowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Studenci, jak o sobie mawiają, przywieźli na deski Domu Kultury w Jeleniu spektakl muzyczny Co nam w duszy gra, czyli z piosenką po Europie. Zamysł tej realizacji przedstawiła Jadwiga Dudek, współreżyser spektaklu.
To jest projekt, który realizujemy w naszym uniwersytecie, Co nam w duszy gra. I z projektu tego, część projektu to jest właśnie ten program artystyczny, który opracowaliśmy wspólnie z aktorami Teatru Zagłębie, z panem Przemysławem Kanią i z panem Tomaszem Muszyńskim. Oni nas kierowali, oni pisali scenariusz, poprowadzili nas w tych pierwszych częściach, a potem już występujemy i się wszystkim podobamy.
To muzyczne przedsięwzięcie stało się dla szacownych studentów okazją do prezentacji swoich rozległych talentów muzycznych, wokalnych i nie bójmy się tego stwierdzenia, tanecznych. Rzecz szła też o sprawy innej wagi.
Kiedyś człowiek miał takie marzenie, jak był dzieckiem, że coś kiedyś, jakaś scena, jakieś występy, ale no nie było możliwości, a teraz możemy sobie pozwolić na to, żeby realizować swoje marzenia.
Dzielnie studentom UTW towarzyszyła na scenie młodzież Chrzanowskiego pierwszego Liceum Ogólnokształcącego. Takie popisy to, jak przekonywali, żaden obciach. Ładnie całą ideę wspólnych występów uzasadnili. Pierwszy mówi Maciej Nowak, dodajmy prywatnie syn wokalisty zespołu Sztywny Pal Azji.
Bardzo nam jest miło, że seniorzy zaprosili nas do wspólnych występów, ponieważ po części to był taki casting, zaoferowano nam to, zgłosiliśmy się, przeszliśmy przez próbę z reżyserami spektaklu. No a przede wszystkim ta energia, którymi zarażają nas ci wspaniali ludzie, to jest coś niesamowitego, to nam daje takiego kopa.
Pomysł na to wziął się z tego, że chcieliśmy spróbować pracy z właśnie starszymi ludźmi, z tym, jak oni postrzegają świat. Mieliśmy właśnie okazję też poznać życie sceniczne. Poza tym rozwijamy dzięki temu naszą osobowość, nasze umiejętności i też dzięki temu poznaliśmy wiele wspaniałych osób i myślę, że dzięki temu też mogliśmy się czegoś nowego nauczyć.
No, pomysł to nie jest zupełnie coś nowego, gdyż to nie jest już pierwszy taki występ, który jest w ten sposób organizowany. No, ale to jest coś po prostu naprawdę, naprawdę fajnego, gdyż na scenie nie ma tej różnicy wieku, która dzieli młodzież i seniorów. Na scenie każdy jest taki sam i to jest właśnie piękne.
Na scenie rzeczeni studenci odważnie się zaprezentowali, m.in. w uwaga, kankanie, zorbie i marszu torreadorów. Chrzanowscy studenci odważnie odśpiewali też świetnie znane utwory Boba Dylana czy Marleny Dietrich.
To właśnie pan milord, mój Boże, taki gość, skąd pan się tutaj Wziął, czy zgubił pan tu coś?
Lepiej od pierwszych wykonawców zaśpiewać się nie da, można co najwyżej inaczej. I na tym poprzestańmy, zwłaszcza że publika i artyści świetnie się bawili.
Gdzie dziewczęta z tamtych lat, jak te kwiaty? Gdzie dziewczęta z tamtych lat, czas zatarł ślad.